W podwarszawskim Sulejówku odbyła się ostatnia konsultacja reprezentacji do lat 19, która już w połowie maja rozpocznie eliminację Mistrzostw Europy w Bośni i Hercegowinie. Obok regularnie grających w tej drużynie Mateusza Wieteski czy Jakuba Łukowskiego pojawiło się też kilka nowych twarzy. Wśród nich m.in. Krystian Sanocki, Piotr Kurbiel czy Rafał Makowski.
A generalnie muszę powiedzieć, że jestem mile zaskoczony grą. Pierwszy raz w takim składzie personalnym spotkaliśmy się, pewnie też ostatni. Natomiast była to grupa, która jest, można powiedzieć, taką inteligentną młodzieżą, która bardzo szybko przyswoiła sobie zasady taktyczne, które obowiązują w naszej kadrze. Myślę, że kilka składnych, ciekawych akcji. W drugiej połowie stworzyliśmy sobie dogodne sytuacje do zdobycia bramki. Zabrakło trochę skuteczności, ale myślę, że kilku zawodników pozytywnie mnie zaskoczyło w tym dzisiejszym sparingu.
Jednym z przedstawicieli tej inteligentnej młodzieży, o której wspominał trener Janas, był coraz lepiej radzący sobie na boiskach ekstraklasy Mateusz Wdowiak, uczeń jednego z czołowych krakowskich liceów.
Czy jestem zadowolony? Generalnie przegraliśmy mecz i nie mogę być do końca zadowolony, a ze swojej gry myślę, że w porządku. Większość meczów zagrałem na prawej obronie, która nie jest moją nominalną pozycją, ze względu na uraz jednego z zawodników, ale myślę, że nie było najgorzej.
Ten turniej w Bośni i Hercegowinie będzie od 11 do 20 maja. Wiem, że ty przykładasz dużą wagę do nauki, więc chciałem cię zapytać o obowiązki maturalne. Jak to wygląda w twoim przypadku?
No generalnie jeszcze nie znam tak dokładnie terminów, kiedy będę zdawał z matury. Mam nadzieję, że nie będą one nachodzić na siebie, że nie będzie konfliktu interesów i że uda mi się, jeżeli pojadę oczywiście, bo to nie wiadomo, to jakoś to się uda połączyć.
A jakie przedmioty zdajesz? Jaki jest temat prezentacji? Nie wiem, są jeszcze prezentacje na języku polskim?
Właśnie od tego roku zmienili i będziemy losować pytanie, co jest <laughs> trudniejsze i troszkę się stresuję tym. Bo teraz losujemy pytanie i potem będziemy odpowiadać 10 minut o tym, ale terminów jeszcze nie wiadomo, a zdaję z rozszerzenia z matematyki, z geografii, z angielskiego.
Wyjazd na turniej eliminacyjny do Bośni zbiegnie się jednak nie tylko z egzaminami maturalnymi, ale i rozgrywkami ekstraklasy. Zwolnienie z klubu w tym czasie takich zawodników jak Bartosz Kapustka, Dawid Kownacki czy Bartłomiej Drągowski będzie kolejnym wyzwaniem dla sztabu szkoleniowego tej reprezentacji.
Ja jestem dobrej myśli. Myślę, że reprezentacja to też jest wyzwanie, to też jest forma promocji dla tych zawodników. Oni będą bacznie obserwowani przez licznych trenerów na tym turnieju. Wiem, jakie jest zainteresowanie na młodzieżowych turniejach w U-19, U-17, także myślę, że to też forma promocji, żeby zawodnik zyskał na wartości. Myślę, że z klubami tu dojdziemy tutaj do porozumienia i w najsilniejszym składzie polecimy do Bośni.
Pierwszy mecz eliminacji biało-czerwoni rozegrają 14 maja z Czarnogórą. Relacje z tego turnieju będziecie mogli śledzić na naszej stronie internetowej www.łączynaspiłka.pl.